Impresja pięć. Zamek powitał gości. Czerwone dywany, ozdoby z wojaży. Dla dżentelmenów trofea dzikich zwierząt. Poroża zaklinają leśne stwory. Rusałki, nimfy. Żadna istota nie uroni łzy. Resztki strachu zebrał śród. Tytoniowa szać naznacza łowiecki triumf. Gorsetowe panny chichoczą w ogrodzie, a alabastrowe rzeźby nadzorują towarzystwo. Gdy wreszcie kamienny wzrok znika, dłonie rozrywają frak. Ściółka tłumi rzężenie. Gwóźdź imprezy, maskowe tańce. Ukryte pod przebraniem twarze rozluźniają mięśnie. Kilka szczerych westchnień, nim ściągną woalkę, ładuje baterię. Wystudiowane subtelności męczą. Dwa do przodu, obrót, zmiana. Ramiona pracują zgodnie, orkiestra napędza maszyny. Ukradkowe spojrzenia cisną werdykt. Księżna, ciężka, ledwie kręci biodrami. Stary hrabia sunie pokracznie i sapie dosadnie. Najlepsze lata ulatywały wolno. Wigor zastąpiły wiotczejące mięśnie. Litości, usiądźcie, szepcze służba. Tajemniczy książę zaprosił niewiastę. Magnetyzm onieśmiela. Surdut, laseczka, giętki język. Chłodny dotyk zelektryzował piersi. Runęli na ziemię, splątali ciała. Migocące gwiazdy rozumiały pożądanie. Bez zgody rozdzielały blask. Dźwięki nasączone brandy umilkły. W niespełna minutę rozpędzone nuty trzasnęły. Kleiste blasty, mlaśnięcie, urojone pasaże zmieniły tonację. Harfa wypluła kakofoniczne jęki. Nadmiar splendoru tępi nerwy. Forsowane trendy rozpruły zęby. Karambol. Straszny. Etykietę szlag trafił, nic bardziej mylnego. Przybysz, cwany, wyszczerzył kły. Dziewiczą skórę nakłuł. Chirurgicznie oddzielił życie. Ekstaza, rozkosz. Zapadnięte policzki ciepło oddały. Wklęśniętą piękność rankiem odkryją. Znamiona na szyi, obce, przez to groźne.